Matko, czemu płaczesz? Musimy zapytać, Matko, czemu płaczesz? W ostatnich dniach w dwóch bardzo znanych miejscach. W La Salette zapłakała Matka Najświętsza i w katedrze łódzkiej zapłakała też Matka Najświętsza. W dniu tak zwanej powtórnej konsekracji katedry Notre Dame Matka Najświętsza zapłakała. Obawiam się, że to nie były łzy radości, zwłaszcza na tym miejscu w La Salette, gdzie w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku płakała gorzkimi łzami i, i mówiła: ramię mojego syna jest tak bardzo ciężkie, nie mogę już go dłużej powstrzymywać. To ramię spadnie jako karząca ręka Boża na świat. Kochani, czy to wszystko nie dzieje się na naszych oczach? Czy te łzy, powtórne łzy na La Salette, czy te łzy w łódzkiej katedrze i w innych miejscach na świecie w tych ostatnich dniach nie mówią nam o tym przypadkowo, że ten rok, który przed nami, będzie rokiem wielkich Bożych kar dla świata?